Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Kiedy odetniesz narcyza? Kiedy byłeś z narcyzem, to był od ciebie zależny. Polegał na tobie, ponieważ byłeś jego źródłem zasilania. Był zależny od ciebie, ponieważ dzięki tobie regulował swoje emocje. Dzięki tobie regulował poczucie własnej wartości, pewności siebie. Dzięki tobie czuł się ważny, istotny, znaczący. W trakcie bombardowania miłością, na etapie love bombingu, narcyz robił wszystko, co tylko mógł, by ci zaimponować, by wywrzeć na tobie jak najlepsze wrażenie. Robił wszystko, co mógł, byś zwrócił na niego uwagę, byś się nim zachwycał, byś go podziwiał. Narcyz robił wszystko, co mógł, by cię zainteresować. Mógł sypać komplementami, mógł być bardzo czuły, troskliwy, kochający. Mógł dawać ci prezenty. Mogło być to łatwo pomylone, źle odebrane z tym, że jest tobą zainteresowany. Lecz tak naprawdę narcyz już wtedy wykorzystywał cię dla regulacji własnych emocji. Jak narcyz zaczął spędzać z tobą więcej czasu, to zaczął się nudzić, zaczął być nieusatysfakcjonowany. Narcyz nie może być nasycony, spełniony, usatysfakcjonowany nikim i niczym. Nikim i niczym przez dłuższy okres czasu. Jego high, stan odurzenia, zaczyna zanikać. Źródło zasilania nie jest już takie ekscytujące.
tak kaloryczne, nie jest już nowe. Nie ma już takiego samego efektu, wpływu na narcyza jak na początku. Nie ma to nic wspólnego z tobą. Nie możesz zrobić za wiele, by przedłużyć okres bombardowania miłością. Narcyz jest bardzo żałosną, nieszczęśliwą i niewdzięczną kreaturą. Może utrzymywać pozory, iluzje. Może utrzymywać fasadę przez określony, stosunkowo krótki okres czasu. To twoja uwaga i podziw zasilają fałszywą tożsamość narcyza. Twoje pozytywne zasilanie zasila, karmi narcyza, sprawia, że iluzja ma możliwość istnieć. Gdy stan euforii, stan odurzenia u narcyza opada, zmniejsza się, zanika, gdy źródło zasilania nie jest już takie jak na początku, wtedy narcyz zaczyna cię dewaluować. Wtedy zaczyna wykorzystywać cię jako negatywne źródło zasilania. Dla narcyza wtedy nie jest to już satysfakcjonujące, by ci imponować. Nie satysfakcjonuje go już dłużej to, że go podziwiasz, choć często wtedy na takim etapie nie możesz go już podziwiać jak na początku. Na tym etapie zwykle już wiesz, że coś jest mocno nie tak, a czasem może nawet jesteś już blisko rozwiązania zagadki, jesteś już na dobrym tropie, a może nawet już wiesz, że masz do czynienia z narcyzem, ale masz jakieś wątpliwości. Być może już zdałeś sobie sprawę z tego, że ta osoba nie jest tym, za kogo się podawała. Przejrzałeś przez ten podstęp, przez ten zwodniczy wygląd, co oznacza, że nie wspierasz już dłużej iluzji narcyza. Nie wspierasz już dłużej jego maski, jego fałszywej tożsamości.
Tak więc narcyz nie ma już paliwa, nie otrzymuje paliwa, które mogłoby zasilać iluzję. Energia, którą miał, którą otrzymywał od ciebie, używał jej, by odgrywać rolę, by pokazywać fałszywą tożsamość. Używał tej energii, by utrzymywać iluzję. Jeśli nie zasilasz już tej iluzji, tej fasady, to wszystko się rozpada, rozsypuje, rozlatuje jak domek z kart. Wtedy narcyz zaczyna cię dewaluować. Wtedy narcyz zaczyna zachowywać się tak, jakby to z tobą było coś nie tak. Ma to na celu, byś spojrzał na siebie i byś poczuł się źle. Byś poczuł, że to ty jesteś winien, że coś z tobą jest nie tak, lub też, że zrobiłeś coś złego. Gdy w rzeczywistości po prostu nie dajesz się już dłużej nabierać na kłamstwa ze strony narcyza. Nie jesteś już dłużej podatny na jego manipulacje. Nie zasilasz już iluzji. Nie wierzysz już w idealną maskę narcyza. Pomimo tego, że narcyz cię dewaluuje, nadal otrzymuje paliwo. Nadal otrzymuje zasilanie. Sprowadzanie cię na dno, wywoływanie w tobie najgorszych emocji i uczuć reguluje emocje narcyza. Przez to narcyz czuje się tak, jakby jego fałszywa tożsamość nadal istniała. Czuje się tak, jakby jednak był coś wart. Czuje się od ciebie lepszy. Tak jak pasożyt, tak jak pijawka, narcyz na tobie polega, jest zależny od ciebie. Notorycznie będzie cię wykorzystywał, będzie polegał na tobie, by regulować własne emocje, by regulować poczucie własnej wartości, pewności siebie i tego, jak istotny się czuje.
Kiedy odetniesz narcyza, nie może już dłużej używać cię jako źródła zasilania. Nie ma wtedy nikogo, by regulować własne emocje, co oznacza, że jego wyolbrzymione ego, jego wyolbrzymione poczucie wartości zanika wraz z tym. Narcyz nie może dłużej utrzymać fałszywej tożsamości, iluzji bez osób ze zewnątrz, które w to wierzą, które to popierają i zasilają. Dlatego też narcyz nie może być sam przez dłuższy okres czasu. Wtedy nasila się u niego depresja, ma myśli samobójcze i jest tego w pełni świadomy. Dlatego też narcyz będzie pracował nad kimś innym, będzie pozyskiwał inne źródło zasilania już podczas dewaluacji twojej osoby. Narcyz będzie bombardować miłością nowe źródło zasilania, będzie je przygotowywać, będzie je trenować, by stało się głównym źródłem zasilania, podczas gdy ciebie będzie sprowadzać na dno. Podczas gdy nowe źródło zasilania będzie już w pełni przygotowane, zmanipulowane, zaślepione, narcyz uczyni z takiej osoby główne źródło zasilania. Wtedy też narcyz cię odrzuci. Lecz jeśli odetniesz narcyza, jeśli go odrzucisz, zanim to on odrzuci ciebie, jeśli go odetniesz, zanim będzie zdolny pozyskać i zabezpieczyć inne źródło zasilania, to wtedy narcyz zostanie sam. Wtedy nie będzie miał nikogo, by regulować własne emocje. Nie będzie miał nikogo, by regulować poczucie własnej wartości i pewności siebie. Wtedy narcyz skupi się na swoich prawdziwych uczuciach, na tym, że jest bezwartościowy, Na tym, że nie ma żadnego znaczenia, że się nie liczy, że jest niepotrzebny. Wtedy narcyz doświadcza silnej depresji lub nawet myśli samobójczych. Wtedy narcyz może chcieć cię odszukać i upolować raz jeszcze. Wtedy narcyz może dostać obsesji na twoim punkcie. Może nawet stać się niebezpieczny i agresywny. Narcyz nie może poradzić sobie z odrzuceniem. To rani jego wyolbrzymione ego, ponieważ nie akceptujesz jego fałszywej tożsamości. To sprawia, że narcyz czuje się malutki. Czuje, że nie ma znaczenia. Fałszywa tożsamość nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, a narcyz jest zdesperowany, by pokazywać fałszywą tożsamość. Dlatego też nie jest w stanie przetwarzać tych emocji, więc projektuje je na ciebie. Jego uczucia stają się faktami, a narcyz obwinia cię za to, jak się czuje. Narcyz wierzy, że coś mu zrobiłeś. Zrobiłeś mu coś, ponieważ tak się poczuł. Dlatego też narcyz uważa, że musi cię ukarać, że musi cię poniżyć, musi się zemścić. Teraz musisz za to zapłacić. Musisz zapłacić za to wszystko, co zobaczyłeś w nim złego. W wielu przypadkach właśnie tak się dzieje. Narcyz zaczyna cię ścigać, by się zemścić. Będzie chciał cię zranić, będzie chciał unicestwić twój charakter, twoją osobowość, twoją reputację. Zacznie kampanię oszczerstw, kampanię oczerniania. Dzieje się tak, ponieważ w jego umyśle starałeś się zniszczyć jego fałszywą tożsamość, starałeś się zniszczyć jego świat, więc teraz narcyz zniszczy twój.
Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.